Boks Okiem Niedźwiedzia trzydzieści sześć. Dzisiaj obgadamy sobie największego, najwyższego mistrza świata bez podziału na kategorie wagowe, a jest to zawodnik z wagi super półśredniej, także sześćdziesiąt dziewięć i trzy kilograma, metr dokładnie dziewięćdziesiąt siedem wzrostu, dwieście trzy centymetry zasięgu. No naprawdę warunki niesamowite, nawet, nawet w wadze ciężkiej by sobie świetnie poradził, szczególnie że mistrzowie świata w wadze cięż-, ciężkiej są po prostu od niego niżsi, ale jest to oczywiście Sebastian Fundora, który bronił swoje pasy W B C oraz W B O w minioną sobotę na gali orga-, organizowanej w Las Vegas. Naprzeciwko niego stanął Chordale Booker, który był skazywany na pożarcie, zawodnik z bilansem dwadzieścia trzy zero w tym momencie. No i nie oszukujmy się, był skazywany na pożarcie, mimo tego, że by-, zna-, znajduje się w dyszce tam federacji W B O, z tego co pamiętam to jest szósty, przed walką był szósty, teraz nieco to się zmieni, ponieważ przegrał ten pojedynek w czwartej rundzie przez techniczny, e, knockout. Ogólnie rzecz biorąc, Sebastian Fundora nieco mnie zaskoczył, ponieważ zaczął bardzo spokojnie ten pojedynek, zaczął pracować na ciosach prostych, co jest dla niego dosyć nietypowe, szczególnie, że no właśnie nawet komentatorzy zaczęli mówić, zaczyna od lewego, e, przepraszam, od prawego prostego, bo jest mańkutem od prawego prostego, więc dobrze się zapowiada, no bo to jest, że tak powiem, u niego rzadkość. Mimo tego, że ma te ogromne warunki fizyczne, no to ten facet po prostu idzie do przodu, ale nie idzie do przodu, e, opierając się głównie na ciosach prostych, a właśnie pracując bardziej na ciosach podbródkowych i sierpowych. Gość po prostu lubi się bić. A dlaczego? No bo tutaj są to, nie oszukujmy się, korzenie meksykańskie. No i styl meksykański, stąd to wszystko się bierze. Zresztą to nie pierwszy mistrz świata, który ma tak wys-, do-, dobre warunki fizyczne pod kątem zasięgu czy też wzrostu, no bo też Rafael Espinoza, również wysoki zawodnik, tylko że to z niższej kategorii wagowej. Również mimo tego, że przeważa nad przeciwnikami, że tak powiem, warunkami fizycznymi, to i tak lubi pchać się do przodu i walczyć w półdystansie. Jak wygląda ten pojedynek? Tak jak wspomniałem na początku, Sebastian Fundora wszystko tak na dobrą sprawę kontrolował, pracował przede wszystkim ciosami prostymi na początku i spychał Bookera do przodu. Booker, który był o dwadzieścia centymetrów niższy, no jego umiejętności są też zdecydowanie na niższym poziomie. Próbował dobrać się do głowy czempiona, szczególnie lewym overhandem, który tak na dobrą sprawę czasami mu wchodził i wydawało się, że może to być, że tak powiem, remedium na Sebastiana Fundorę. Ale niestety to było zdecydowanie za mało, no bo wszystkie rundy wygrywał Sebastian Fundora, który po prostu i był celniejszy i prowadził pojedynek, więc były to, że tak powiem, bardzo proste rundy do wypunktowania. No a w czwartej rundzie Złapał go Bookera kombinacją, no i, i po prostu skończył ten pojedynek przed czasem. A więc tak ułożył się ten pojedynek i szczerze powiedziawszy nie był on mocno interesujący, bo po prostu była to walka do jednej bramki. Jeżeli chcecie obejrzeć sobie powtórkę z tego, z tej walki, z tego eventu, no to znajdziecie to na Prime Video, a ja od razu zapraszam Was do subskrypcji, żebyście nie zgubili kolejnych bokserskich e, analiz oraz newsów. A w środę, czyli jutro, będziemy mieli okazję obejrzeć sobie pojedynki George'a Foremana z Joe Frazierem, jedyneczkę oraz dwójeczkę, także serdecznie już zapraszam do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczek, żeby przyszło do, do Was powiadomienie. A co czeka Sebastiana Fundora właśnie w przyszłości? Przede wszystkim walka z Xanderem Zayasem, który jest jedyneczką Federacji W B O, no i został, że tak powiem, wyznaczony do obowiązkowej walki o tytuł Federacji właśnie W B O. Mm, ogólnie rzecz biorąc, Xander Zayas, nawet tutaj mam taką top dyszkę magazynu Boxing Scene. Xander Zayas jest tam ustawiany jako dyszka, przed nim między innymi jest, jest naprawdę sporo zawodników, no jako że to jest dyszka, to mamy tutaj e, Bohaczuka, Murtazalijewa, oczywiście Crawforda, ale on idzie do góry, e, także Madrimowa, Ramosa Juniora, z tego co pamiętam, także tych zawodników jest naprawdę mnóstwo, więc nie oszukujmy się, dziennikarze Boxing Scene nie doceniają Xandera Zayasa na, na, na tyle, że tak powiem, żeby był zagrożeniem dla Sebastiana Fundory, który z tego co pamiętam to jest czwarty według tego dziennikarskiego portalu w wadze super półśredniej. No i ja też uważam, że Sebastian Fundora powinien sobie poradzić z Xanderem Zayasem, dla którego będzie to ogromny przeskok, powiedzmy jakościowy, no i nie miał nigdy okazji walczyć z kimś takim jak Sebastian Fundora, także może być bardzo, bardzo ciekawie, ale uważam, że Fundora będzie po prostu faworytem w tym pojedynku. Co natomiast może być problemem dla Sebastiana Fundory? Ja myślę, że właśnie ten jego styl, do którego on ma predyspozycje psychiczne, ale predyspozycje fizyczne kompletnie, że tak powiem, do niego nie pasują. Już lepiej było, żeby był te dwadzieścia czy trzydzieści centymetrów niższy, no i wtedy, że tak powiem, szłoby to mu bardziej naturalnie, miałby wtedy mocniejsze uderzenie, bardziej byłby taki zbity, lepszą posturę właśnie do pracy w tym półdystansie i myślę, że tutaj będzie właśnie z tym problem, że w końcu po prostu ktoś go zetnie, szczególnie po ciosach na dół, po prostu go potwiera i, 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 i go ubije. Zobaczymy, jak będzie. Naprawdę zawodnik entertainment fighter na, na wysokim poziomie, także dobrze go oglądać i oby jak najwięcej takich walk, ale myślę, że w końcu ktoś go trzaśnie. Przejdźmy sobie do kolejnych pojedynków z tej gali. Obejrzałem jeszcze dwa i może przejdźmy najpierw do największego wałka tego weekendu. Prawie największego, bo jeszcze pojawił się ogólnie drugi. A więc Elijah Garcia kontra Terrell Gausha. Moi drodzy, pojedynek w wadze średniej. Elijah Garcia wracał po przegranej z Kyronem Davisem poprzez split decision, niejednogłośną decyzję sędziowską. No i miał po prostu rozpędzić się na Terrelle Gauszy, można powiedzieć, że bokserskim już dziadku, trzydzieści siedem lat, który mm, ogólnie rzecz biorąc walczył z najlepszymi na świecie, ale ze wszystkimi e, nimi przegrywał, między innymi z Carlosem Adamsem, Timem Tszyu, e, czy też Ericksonem Lubinem i Erislandlim Larą, a więc naprawdę same topy i ze wszystkimi przegrywał e, na punkty. Także w teorii fajne nazwisko do zebrania doświadczenia, do ze-, zebrania e, właśnie nazwiska w resume. Idealny oponent dla Elijah Garcia. Oczywiście na papierze, bo w praktyce okazało się zupełnie coś innego. Elijah Garcia został posłany na deski już w pierwszej rundzie po prawym prostym Terrella Gauszy, który po prostu usadził na tyłku Garcię, no i jeszcze przy okazji otworzył mu wtedy nos. Terrell Gausha był w tym pojedynku ostrzejszy, był dynamiczniejszy, był szybszy, wyprzedzał Elijah Garcia, a Garcia, tak na dobrą sprawę, jedyne co możemy powiedzieć o nim, to to, że ma całkiem twardy łeb i że idzie do przodu i bije i często bije na gardę, na blok. Jego ciosy nie robią wrażenia. Terrell Gausha miał naprawdę cały pojedynek pod kontrolą, bardzo ładnie e, przyjmował właśnie na blok, przepuszczał uderzenia, ale przy tym nawet kiedy miał jakieś dłuższe przerwy, że tak powiem, pod kątem aktywności, no to potrafił się zerwać, wypuścić trzy, cztery, pięć, sześć nawet uderzeń czasami, e, albo na przykład zrobić ponowienia i wszystkie te ciosy wchodziły na czysto na michę El-, Elijah Garcia, który po prostu łykał wszystkie ciosy na gębę. Jeżeli Elijah Garcia trafi na kogoś, kto ma naprawdę mocne uderzenie, to szybko będzie lizał dechy i już z nich nie wstanie. To wam mogę obiecać, bo naprawdę gość wszystko zbiera na michę. Dosłownie wszystko zbiera na łeb, nie ma żadnego tam przyjęcia na gardę, czy też na jakiś unik, cokolwiek, nie ma żadnej amortyzacji, wszystko wchodzi jak w masełko. No i Terrell Gausha to wykorzystywał, właśnie fajnie pracował prostymi, ale również ciosami podbródkowymi, które naprawdę robiły wrażenie i robiły różnicę w tym pojedynku. No i ogólnie rzecz biorąc, walka teoretycznie powinna skończyć się tym, że była bez historii, to po prostu wygrał Terrell Gausha. U mnie na punktach wygrał dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu ośmiu, u fanów dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu dziewięciu, natomiast u trzech sędziów wyglądało to w następujący sposób: dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt cztery dla Elijah Garcia, Zachary Young dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy dla Elijah Garcia i Chris Migliore dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć dla Terrella Gauszy. Moi zna-, moi drodzy, to jest bokserski kryminał i Dona Terrella, Zachary'ego Younga powinni po prostu wsadzić na kilka latek do więzienia, a Chris Migliore możliwe, że powinien dostać delikatną grzywnę, żeby po prostu też ogarnął się i zaczął punktować, że tak powiem, normalnie. To jest taki wał, że naprawdę ciężko w to uwierzyć. Jak możemy podsumować, e, tą, tą walkę i ten, e, ten werdykt? Mamma mia, what the hell has happened? To właśnie powiedział komentator, e, sportowy, który, mm, amerykański komentator, który komentował ten pojedynek.
Wszyscy komentatorzy byli w szoku, do czego tu doszło i zaczęli mówić o tym, że właśnie przez to boks traci fanów, bo po prostu ludziom chce się żygać, kiedy widzi się takie werdykty. Wiecie, co jest w tym najlepsze? <clears throat> Że Elijah Garcia mówi po walce, że on wygrał tę walkę, że on faktycznie był lepszy, że przyjął ten najmocniejszy cios, że przyjął ten najmocniejszy cios w pierwszej rundzie, liznął dech, już wiedział, że nic go więcej nie zaskoczy. No i co? I ludzie mogą mówić, że on przegrał, ale on i tak wygrał, więc to nie ma znaczenia. Po prostu no, normalnie nóż otwiera się w kieszeni, kiedy słyszy się takie teksty, kiedy gość naprawdę dostaje tak ciry, że aż... A normalnie gość czasami było szkoda, że tak dostaje w łeb, ale więc naprawdę, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to jest... Chłop jest chyba odklejony, bo nie czuję, że dostaje w łeb przez dziesięć rund. No nie mam zielonego pojęcia i jest to naprawdę bardzo przykry werdykt. Mam nadzieję, że Elijah Garcia jakoś wróci jeszcze. To na dobrą sprawę była prawdopodobnie jedna z jego ostatnich walk, która dałaby możliwość na przykład wskoczyć jeszcze na jakąś walkę o tytuł mistrzowski albo jakiś inny pasek. W takim momencie naprawdę to już wyhamowuje go bardzo, bardzo mocno i myślę, że może powoli kończyć karierę. Także bardzo szkoda. Elijah Garcia, ja w ogóle nie wiem po co ciągnąć tego chłopa za uszy, szczególnie, że on z nikim nic nie zrobi. On naprawdę wyjdzie do jakiegokolwiek mistrza, czy nawet mistrza z jakimś paskiem tymczasem dostanie tak w łeb, że po prostu gość może skończyć w szpitalu. Także bardzo przykra sprawa. Jeżeli oglądaliście, dajcie znać, jak punktowaliście tę walkę. Dla mnie tragedia. Tragiczny pojedynek pod kątem sędziowskim. Powinni lecieć naprawdę do jakichś łagrów goście. A co najciekawsze, Don Trella, Zachary Young to nie są, nie, to nie są sędziowie, którzy sędziują jakieś tam mniejsze eventy sportowe, tylko oni naprawdę sędziują na ogromnych eventach organizowanych w Arabii Saudyjskiej również, także tu jest naprawdę ogromny, ogromny problem. Przejdźmy sobie do ostatniego pojedynku, którego, który oglądałem na tej gali, a więc Jesus Alejandro Ramos junior kontra Guido Emanuel Schramm, pojedynek w wadze super półśredniej, a więc Jesus Alejandro junior wrócił już czwartym, trzecim pojedynkiem po przegranej z Ericksonem Lubinem, buduje dalej, że tak powiem, swoje resume, swoje nazwisko i nie jest nawet jeszcze w top piętnaście żadnej federacji z tego, z tego co zerkałem na, na rankingi różnych federacji. Być może potem, po tej walce to się zmieni. No i cóż, był to dla niego bardzo łatwy pojedynek, bo wygrał go tak na dobrą sprawę do zera. Wszystkie rundy punktowali na jego korzyść sędziowie. Ja zdecydowanie się zgadzam. No i wygrał w siódmej rundzie przez T K O właśnie z Emanuelem Schrammem, który no jest po prostu twardym Argentyńczykiem, który przegrał trzecią walkę pod rząd. Poprzedni pojedynek przegrał z Władimirem Hernandezem przez knockout w szóstej rundzie, o którym jeszcze będziemy mówi, ro-, rozmawiać, a Hernandez ogólnie rzecz biorąc nie może pochwalić się mocnym uderzeniem.
Jak wyglądał ten pojedynek? No cóż, on był... <clears throat> No cóż, był on po prostu prowadzony przez Alejandro Ramosa w wzorowy sposób. Wszystko mu wychodziło tak na dobrą sprawę. Ładnie trzymał dystans do Szrama, wyprzedzał go, był silniejszy, był szybszy, był mocniejszy i w siódmej rundzie sędzia po prostu wkroczył do akcji i przerwał pojedynek po, z tego co pamiętam, chyba po lewym sierpowym, po którym mocno poleciała głowa Szrama do tyłu. Widać, że zrobił ten cios na nim wrażenie. Ramos jeszcze rozpuścił ręce, no i sędzia wkroczył do akcji bardzo dobrze, bo Schramm oprócz tego, że ma naprawdę twardy łeb i jaja, no to nie pokazał nic więcej. To mu trzeba oddać, że jeżeli Ramos rozpuszczał łapy, to nie było tak, że Schramm się chował i, że tak powiem, nic nie robił, tylko faktycznie szedł z nim na wymianę, także Entertainment Fighter zdecydowanie, ale czy zasługuje na to, żeby walczyć w walkach, w co-main eventach? No nie wiem. Myślę, że ten pojedynek ogólnie Garcia z Gauchą był ciekawszym pojedynkiem, ale niestety właśnie doszło tutaj do tego tragicznego werdyktu. Tak prezentowała się gala w Las Vegas. Moi drodzy, dajcie znać, czy ją oglądaliście. Jeżeli tak, to która walka Wam najbardziej się podobała. Ogólnie możecie ją sobie nadrobić na Prime Video. Przejdźmy sobie do drugiej, do drugiej gali, która miała miejsce w San Bernardino w Kalifornii. I możecie ją sobie obejrzeć ogólnie rzecz biorąc na YouTube. Jeżeli wpiszecie po prostu nazwisko Lester Martinez kontra Joeshon James, to wtedy będziecie mieli, że tak powiem, dostęp do, do tego eventu. Lester Martinez, a więc Argentyńczyk, mocno bijący Argentyńczyk, osiemnaście zero z piętnastoma nokautami na koncie kontra Joeshon James, Amerykanin dziewięć zero dwa, pojedynek w wadze super średniej. Pojedynek skończył się całkiem szybko, bo skończył się już w czwartej rundzie, ale tak na dobrą sprawę było całkiem ciekawe. Lester Martinez, ogólnie rzecz biorąc, miał nieco gorsze, ma nieco gorsze warunki fizyczne, jest niższym zawodnikiem, ale tak na dobrą sprawę był bardzo, ale to bardzo szybki w porównaniu do Jo- Joeshona Jamesa i nawet w dystansie był w stanie go wyprzedzać ciosami prostymi. I naprawdę podobało mi się właśnie jego czas reakcji, jego taka um, brak telegrafowania ciosów e, i przede wszystkim również celność. Ogólnie rzecz biorąc, w trzeciej rundzie Lester Martinez trafił Jamesa takim prawym overhandem w skroń i potem już ugięły mu się troszkę nogi, zaczął lecieć na matę, jeszcze został trafiony lewym sierpowym, no i padł jak długi na deski. Wstał oczywiście na osiem, sędzia przeprowadził go do narożnika i puścił walkę dalej. Joeshon James przetrwał, że tak powiem, tę, tą rundę. No i przejdźmy sobie do rundy czwartej, gdzie doszło tak na dobrą sprawę do bardzo podobnego uderzenia, bo znowu Lester Martinez trafił prawym takim overhandem na skroń Joeshona Jamesa i już w tym momencie było widać, że dziwnie nogi zatańczyły dla Jamesa, zaczął, że tak powiem, latać po ringu i co mi się spodobało, Lester Martinez ma straszny ciąg na zakończenie pojedynki. On czuje taki zew krwi, od razu rzucił się na Jamesa i faktycznie celnie trafił. To nie tak, że puszczał jakieś wiatraki i nie był w stanie ubić swojego przeciwnika, tylko Ładnie celował i trafiał go przede wszystkim na głowę i po kilku ciosach James znowu runął na deski i tym razem sędzia po prze-, po przeprowadzeniu Jamesa do narożnika nie puścił go dalej i bardzo dobrze, bo tutaj już przy tym pierwszym prawym overhandzie w tej czwartej rundzie było widać, że te nogi bardzo dziwnie reagują ze strony Jamesa, także myślę, że ta decyzja sędziowska była bardzo dobra. Bardzo dobrze zaprezentował się tutaj Lester Martinez w wadze super średniej. No i cóż, będzie on walczył tak na dobrą sprawę o najwyższe laury prawdopodobnie już niedługo, no bo znajduje się w top piętnaście Federacji W B C w wadze super średniej, także może jakieś walki o paski, tego typu rzeczy, no bo do walki o pas to raczej się nie dopcha, bo aktualnie dzierży go Saul Canelo Alvarez, ale zdecydowanie warto sobie zerkać na tego zawodnika. Przejdźmy sobie do drugiego pojedynku, który tak na dobrą sprawę można powiedzieć, że był jednym z najciekawszych z tego weekendu, a więc Władimir Hernandez i Isaias Lucero. Wspominałem wam o tym pojedynku. Miała być to bójka, ponieważ walczyli tutaj dwaj Meksykanie, no i faktycznie do bójki doszło. Jeżeli lubicie takie brawlerskie pojedynki, no to polecam wam serdecznie, bo było co oglądać. Władimir Hernandez ogólnie rzecz biorąc wylądował na deskach już w pierwszej rundzie po kombinacji Isaiasa Lucero. No i wydawało się, że walka skończy się dosyć szybko, bo Lucero po prostu wyglądał naprawdę dobrze na początku tego pojedynku. Pojedynku był nieco szybszy, bił celniej, miał większą kontrolę nad tym, co dzieje się w ringu, widział więcej przede wszystkim, no nie? Więc wyglądało to całkiem nieźle, ale z biegiem czasu to Władimir Hernandez, że tak powiem, zaczynał dochodzić do głosu i to nie było tak, że te rundy, że tak powiem, były bite na jedną stronę, że tak powiem, tylko faktycznie te rundy wszystkie były wyrównane, jeden i drugi szukał kombinacji, wymieniali bombki przede wszystkim w półdystansie, ale mam wrażenie, że Hernandez lepiej troszkę się zakonserwował, mimo tego, że padł na deski w pierwszej rundzie. Co ciekawe, Isaias Lucero ma naprawdę całkiem niezły bilans pod kątem zwycięstw przed czasem. Ma dziewiętnaście wygranych i trzynaście wygranych przed czasem, a więc zdecydowanie lepiej niż Hernandez, który ma siedemnaście wygranych i siedem tylko przed czasem. A więc Hernandez, tak jak wspomniałem, lepiej się zakonserwował i z biegiem pojedynku to on, że tak powiem, miał takie ostrzejsze i pewniejsze akcje. I co myślę, że mogło zrobić też różnicę, że Isaias Lucero potrafi tylko boksować, takie miałem wrażenie, że potrafi tylko boksować do przodu, ewentualnie stojąc w miejscu. Natomiast Hernandez nawet potrafił cofnąć się w tył lub zaboksować na przepuszczeniach, na sidestepach, na ciosach sierpowych, co nie jest tak oczywiste wśród meksykańskich bokserów. Oczy-, tutaj, żebyście nie myśleli, to nie jest jakiś technik i nie wiem, Wasyl Łomaczenko w wadze, wagi super półśredniej, ale jednak potrafił właśnie przepuścić, odpuścić troszkę, puścić na, na, na nogach.
I myślę, że tutaj była nieco, że tak powiem, ta przewaga pod kątem przygotowania takiego taktycznego ze strony Hernandeza, bo później potrafił również kontrować i dalej naciskać do przodu i coraz bardziej spychał Lucero do defensywy. I ostatecznie ten pojedynek skończył się na punkty, co tak jak wspomniałem, że tak powiem, nie było takie oczywiste po tej pierwszej rundzie. Ja punktowałem ten pojedynek dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu trzech dla dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu trzech dla Władimira Hernandeza, mimo tego, że leżał na dechach. Fani mają tutaj też wynik dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy, ale widzę, że to jest błąd, bo ktoś w pierwszej rundzie tutaj wychodzi, że teoretycznie wygrał Władimir Hernandez dziewięć do dziesięciu, co jest niemożliwe, także ktoś tu strzelił niezłą gafę. Niestety dużo osób nie oglądało tego pojedynku, bo tylko cztery osoby, także całkiem śmiesznie. E, punktowały cztery osoby. E, reszta sędziów punktowała dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy na korzyść Władimira Hernandeza, no i dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć dla Isaiasa Lucero. Był to wyrównany pojedynek, czy mógł pójść w drugą stronę? Myślę, że również mógłby ktoś wypunktować właśnie na stronę Lucero. Tutaj myślę, że nie było kon- kontrowersji za bardzo. Komentatorzy też nie byli jacyś, że tak powiem, zniesmaczeni, uważali, że jednak Hernandez zrobił więcej. No i faktycznie na pewno ta wola zwycięstwa była większa w Hernandezie. Także fajnie, ogólnie rzecz biorąc wspomina o tym, że chciałby walczyć właśnie o jakieś najwyższe pasy i tak dalej, czy tam paski. I między innymi wymieniał nazwisko Xandera Zayasa. No cóż, moim zdaniem do Zayasa to, że tak powiem, mu daleko i dla Zayasa będzie to prosta walka. No ale tak jak wiemy, Zayas będzie prawdopodobnie walczył z Sebastianem Fundorą. Lecimy dalej, bo już mamy prawie trzydzieści minut. Moi drodzy, jeszcze jeden pojedynek, który oglądałem i wspomnimy sobie o jednym, którego nie oglądałem, ale warto wspomnieć, żeby no niestety napiętnować kolejnych sędziów. A więc teraz Jesse Magdaleno kontra Luis Coria, pojedynek w wadze super, e, super piórkowej. Jesse Magdaleno, Amerykanin, trzydziestotrzylatek, który wrócił po dwóch przegranych, najpierw z Raymondem Fordem przez e, decyzję sędziowską, następnie przez knockout z Brandonem Figueroą w dziewiątej rundzie. Facet ten wraca po, po ponad roku, po prawie roku nieaktywności, po walce z depresją i po próbie odebrania sobie życia, także tu naprawdę facet miał ogromne problemy i to właśnie spowodowane, że tak powiem, rozwojem swojej kariery zawodowej, z tego co właśnie mówi, a więc tego, jak toczy się jego kariera bokserska, także naprawdę przykra sprawa, ale wrócił na mistrzowskie, na dobre tory, wygrywając z Luisem Corią w trzeciej rundzie przez techniczny knockout. Miał go nawet prawie na deskach już w pierwszej rundzie, kiedy podpiął Luisa Coria i ten zaczął się majtać po ringu, prawie dotknął rękoma, że tak powiem, maty, ale jakimś cudem dotrwał do końca Luis Coria.
No ale cóż, ale w trzeciej już tutaj mm, była taka przewaga, w sensie dobra, nie przesadzajmy, nie była aż taka przewaga, ale przewaga była całkiem spora ze strony Jesse'ego Magdaleno i tak na dobrą sprawę prędzej czy później myślę, że doszłoby do nokautu i kiedy skończyła się trzecia runda, to po prostu trener poddał swojego zawodnika. Myślę, że ogólnie rzecz biorąc to całkiem dobra decyzja, bo to młody zawodnik, dwadzieścia sześć lat, to jest jego trzecia przegrana z rzędu, także nie ma co, że tak powiem, go tutaj katować, szczególnie, że z tego co widziałem, to panowie się znają ze sparingów, także na pewno trener wie, na co stać swojego zawodnika i na co stać jego przeciwnika. Także fajnie, że wraca na dobre tory i oby, że tak powiem, wszystko tam grało pod kątem głowy, bo takie demony lubią wracać, więc no przede wszystkim zdrowia dla Jesse'ego Magdaleno, no i kolejnych wygranych, które umocnią go również psychicznie. I przejdźmy sobie do ostatniego pojedynku, którego nie oglądałem, ale tylko właśnie usłyszałem, że tak powiem, przy okazji e, komentarza z, podczas walki Hernandeza z Lucero. Właśnie tutaj komentatorzy mówili, że e, tutaj jest, że tak powiem, był prawidłowy werdykt, e, że wspominali też o, e, o werdykcie Gauszy, więc już tutaj sędziowie wiedzieli, że był wałek na innej gali. I tutaj doszło też do wałka, tylko oczywiście na niższą skalę. To był pojedynek chyba o jakiś pasek W B A, a więc Jasmina Artiga kontra Regina Chavez, Amerykanka trzynaście aktualnie zero kontra Meksykanka osiem aktualnie pięć. I moi drodzy, to też był ostry wał, bo tutaj fani wypunktowali tą walkę dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Tutaj <laughs> więcej fanów wypunktowało tą walkę niż walkę Hernandeza, co jest całkiem zabawne. A więc tutaj <laughs> jedną rundę dali dla Jasminy Ar- Artigi fani i ogólnie rzecz biorąc, kiedy, kiedy komentatorzy usłyszeli werdykt, to też złapali się za głowę, powiedzieli, że kiedy usłyszeli werdykt dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa, no to wiedzieli, że wygra Regina Chavez, a tu z dziwką wyniki sędziów: Carla Cais dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć, Fernando Villarreal dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa, Jasmina Artiga i dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery Pam Hayashida. Moi drodzy, tutaj ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, co się wydarzyło, nie oglądałem tej walki, ale z tego co widzę na karty sędziowskie, że tak powiem, karty fanowskie, o tak będziemy to teraz nazywać, no to większość rund była, że tak powiem, do jednej bramki. pięć, sześć rund tutaj jest do jednej bramki, przez wszystkich wypunktowana na korzyść e, Reginy Chavez, także ostro, naprawdę ostro, gdzie tu był dziesięciorundowy pojedynek, także już nawet żeby te sześć rundek weszło, no to ona powinna to wygrać z palcem w nosie. Także kolejni sędziowie powinni pójść na dywanik i wylecieć z roboty.
Taka jest niestety prawda, ale o tym nikt nie będzie gadał, no bo to, że tak powiem, walka, która nie była dla nikogo ważna, tylko dla Reginy Chavez, która po prostu załamała się po tym werdykcie i wcale się nie dziwię. Natomiast fani widzieli, kto wygrał, no i właśnie zaczęli buczeć na Jasmine Artigę, która uśmiechnięta pozowała do zdjęć. Kolejny przykry werdykt, oby takich jak najmniej, ale czy to się kiedyś zmieni? Myślę, że nie. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pamiętaj, jeżeli jesteś nowym widzem, zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, jeżeli jesteś starym widzem, to również, no bo będziesz miał wtedy wszystkie powiadomienia, będziesz wiedział, co się dzieje, a bardzo dużo osób nie ma klikniętego tego dzwoneczka. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zostaw lajka, no i napisz w komentarzu, jak podobały Ci się te gale, czy w ogóle oglądałeś, a jeżeli nie, to napisz, a jeżeli nie, to daj znać, na kogo stawiasz w nadchodzącym pojedynku Tevina Farmera z Williamem Zepedą. Dzięki wielkie i do usłyszenia.